Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzejdzie o siódmej zero zero, a zajdzie o piętnastej pięćdziesiąt siedem. Imieniny obchodzą Zygfryd, Faustyna i Jowita. Dziś dzień singla. Motto na dziś i miłość własną trzeba odwzajemnić. Urszula Zybura. siedemdziesiąte ósme wydanie codziennika motywacyjnego. Zaczynamy. Dziś będzie o wielkim pomocniku rozwoju osobistego. O czym mowa? O pasji. Cóż to takiego pasja? Wiele osób myli pasję z hobby. Hobby to jest coś, co lubisz okazjonalnie. To cię jakoś tam jara, zbierasz znaczki, pocztówki, nie wiem, rysujesz, wklejasz jakieś naklejki do zeszytu i tyle. To jest hobby. Albo hobbystycznie jeździsz na ryby, albo na rowerze. Pasja jest to coś takiego, co cię angażuje naprawdę mocno. Coś, za co jesteś w stanie poświęcić swój czas. Na to, żeby robić to naprawdę z całym zaangażowaniem. To ta energia, która jak czytasz periodyk, który dotyczy twojej pasji, jak zaglądasz na fora internetowe, na grupy, to masz ekscytację w sobie, co tam znajdziesz, czego nowego się dowiesz na temat tego, czym się zajmujesz, na temat twojej pasji. Dajmy na to, wkręciłaś się albo wkręciłeś w fotografię analogową. Czytasz fora, czytasz grupy, już wiesz wszystko na temat negatywów, technik ciemniowych, chemii, papierów, wszystkiego tego, co konieczne jest do tego, aby zajmować się fotografią analogową. Na twojej półce zaczynają gościć kolejne obiektywy, do aparatów oczywiście analogowych. I po pewnym czasie dochodzisz do takiego momentu, że to cię zaczyna angażować, że spędzasz dużo czasu na grupach, że rozwijasz swoją wiedzę, jeździsz na warsztaty, spotykasz się z ludźmi, uczysz się kolejnych nowych skilli, jak zrobić takie zdjęcie, jak oświetlić tak albo tak. Naprawdę zaczyna cię to angażować. I pod żadnym względem cię to nie nudzi. Zawsze masz tę ekscytację, zawsze masz chęć poszukiwania nowych patentów, nowych kontaktów, czytasz periodyki, książki, w ogóle jesteś wkręcona albo wkręcony na maksa. I zapytasz, w czym może ci pomóc pasja w rozwoju osobistym? Otóż zauważ, że pasja to rozwój. Pasja i pogłębianie wiedzy idą ze sobą naprawdę równo, bo jeżeli się w coś wkręcasz, zostańmy przy fotografii analogowej, to jeżeli to jest twoją pasją, to zaczynasz się interesować zylionem rzeczy, które są wokół tych pasji. Jeździsz na warsztaty, szkolenia, plenery, poznajesz ludzi.
Ci ludzie dadzą ci nowe patenty, nowe oczekiwania masz od swoich umiejętności. A żeby mieć lepsze oczekiwania i żeby robić lepsze zdjęcia, trzeba się cały czas doskonalić. To jest właśnie rozwój osobisty. I wielu za chwilę krzyknie, że o, co ma fotografia do rozwoju osobistego? Otóż ma, bo tych wszystkich ludzi, których spotykasz, wymieniasz z nimi doświadczenia, gadasz cały czas, planujesz, robisz, uczysz się, wpływa na ciebie, wpływa na ciebie i cię rozwija. Tak jest i nie podważysz tego żadnym, ale to żadnym kontrargumentem. Uwierz mi, mało tego, zaczynasz z tymi ludźmi coraz częściej przebywać i oni zaczynają kształtować twoje środowisko, wszystko to, co się dzieje wokół ciebie, mają na ciebie wpływ. A jeżeli nadal cię to jara, jara cię naprawdę tak, że wstajesz, czytasz książki, idziesz do pracy i nie możesz się doczekać, kiedy znowu zagłębisz się na przykład w swoją analogową ciemię. Ciemnię, to jest wtedy pasja. To jest coś, co cię stwarza, co daje ci rozwój. I często zdarza się tak, i ma tak bardzo, ale to bardzo wielu ludzi na świecie, że pasja po pewnym czasie staje się ich kasą, czyli ich zarobkiem, monetyzują swoją pasję, zaczynają robić naprawdę fantastyczne zdjęcia. One wynikały najpierw z hobby, potem z pasji, a potem ktoś te zdjęcia zauważył i zaczyna je kupować, publikować, masz wystawy i tak dalej. Pasja. Pasja to rozwój. Opowiem ci swoją historię. I tutaj mam chyba dużo do powiedzenia, bo ja teraz żyję ze swojej pasji tak naprawdę. Posłuchaj bardzo uważnie. Lata temu, będąc studentem, bardzo wkręciłem się w rozwój osobisty, w hipnozę, autohipnozę, w transy, w medytację. Równocześnie skończyłem z Akademią Muzyczną Psychologię. Strasznie mnie to jarało. Biegałem od wydziału do wydziału, czytałem, robiłem różne dziwne rzeczy, żeby coraz więcej wiedzieć na ten temat. I cały czas synergicznie muzyka i granie, miksowanie, praca w studio i psychologia były moimi dwoma koniami. Zacząłem się nad sobą zastanawiać, bo jak można mieć dwie pasje, jak można być wkręconym naprawdę super w nagrywanie, miksowanie, rejestrację, mikrofony, wszystkie preampy, wszystkie kompresory, studia nagrań, a z drugiej strony jak możecie jarać ludzki umysł, jego zachowanie, jego działania i wszystko to, czym zajmujemy się na kanale Mediteusz. I pamiętam jak dziś, był to piąty rok studiów, gdzieś na początku kwietnia siedziałem i olśnienie. Można połączyć te dwie pasje. Można połączyć wiedzę zdobytą na Akademii Muzycznej, czyli rejestrowanie, nagrywanie, miksowanie, wszystko to, co wiąże się z tymi technikaliami typowo reżysersko-studyjnymi, z psychologią. Bo można nagrywać, można nagrywać szkolenia, można nagrywać transa. Oczywiście nikt wtedy nie myślał, że będzie można nagrywać szkolenia online'owe czy na kasetach. Ale ja wtedy miałem taki przebłysk świadomości, że super, można to połączyć, można na początku nagrywać transę. Strasznie mnie kręciła muzyka relaksacyjna, dudnienia różnicowe, szumy. Wszystko to, czego nauczyłem się na jednym, na jednym wydziale, próbowałem połączyć z drugim wydziałem. Pracowałem bardzo, bardzo długo. Ale muszę jeszcze wrócić do tej historii dużo, wiele, wiele lat wstecz.
Na początku szkoły ogólnej, ogólnokształcącej, ja chodziłem do liceum muzycznego, jest tak, że faceci chyba w pierwszej albo w drugiej klasie mają coś takiego jak mutacja, czyli pewnego dnia się budzisz i z wysokiego głosu zaczynasz mówić inaczej, zazwyczaj niżej. I u mnie tak było. Ja wstałem któregoś dnia i zacząłem mówić, no wtedy barytonem, teraz y, posiadam bas, ale wtedy był baryton. I zastałem, mówię, kurde, ale mam głos gruby. I moja pani profesor mówi, słuchaj, gruby to jest sznurek, ty masz niski głos, piękny i tak dalej, i tak dalej. I się zaczęło. I zacząłem gadać. No i zacząłem, zauważyłem, że ludziom się podoba, jak gadam, w sensie barwa tego głosu, w sensie to, jak mówię i tak dalej. Mm, to ciekawe, co można zrobić ze swoim głosem. I pewnego dnia, będąc w trzeciej klasie liceum, trafiłem całkowicie przypadkiem na bibliotekę dla niewidomych. Biblioteka dla niewidomych to taka instytucja, gdzie wówczas było bardzo, ale to bardzo dużo kaset magnetofonowych z nagranymi książkami. Ja tam trafiłem całkowicie przypadkiem, bo tam pracowała mama mojego kolegi, my tam poszliśmy coś załatwić i okazało się, że są kasety. Ja zacząłem czytać i tam wiesz, pan Tadeusz, Potop, pan Wołodyjowski, dzieci z Bullerbyn, jakieś kryminały, jakieś inne rzeczy. Mówię, kurde, co to jest? To są książki do słuchania dla osób niewidzących. I czy ja mogę pożyczyć coś takiego? I pamiętam, pożyczyłem, bo to było w takich wielkich pudłach, pożyczyłem parę tych pudeł i skisłem w domu. Naprawdę, po prostu pękła mi głowa. Ja zacząłem słuchać pan Wojciech Żołądkowicz, pan Daniel Olbrychski, pan Piotr Fronczewski. Po prostu kosmos. I ja wtedy wiedziałem, co chcę robić. Nie wiedziałem jeszcze jak, ale wiedziałem, że czytanie książek, że gadanie do ludzi ma w sobie coś. I to gdzieś kiełkowało przez tyle lat. Ja skończyłem szkołę, poszedłem na akademię. Na akademii na trzecim roku zdałem sobie sprawę, że jednak z muzyki to jednak może coś tam nie być, halo, i trzeba coś zmienić. I poszedłem na psychologię. Okazało się, że tą psychologię można zepchnąć bardzo szybko, można się szybko nauczyć, zaliczyć dwa lata w rok. Super. Potem się okazało, że tutaj też się da. I tak to się skończyło. Miałem dwa zawody w ręce. Jeden reżyseria dźwięku, drugi psychologia. I zawsze chciałem to połączyć, ale gdzieś z tyłu głowy cały czas kiełkowało to gadanie. I pamiętam, jak dziś byłem na czwartym roku studiów, siedzieliśmy w knajpie, no rozmawialiśmy o jakichś pierdołach, jak to rozmawiają studenci. I podszedł do mnie pewien pan i powiedział, ale pan fajnie mówi. No oczywiście jaram się, siedziały koleżanki. Oczywiście. Proszę do mnie zatelefonować. I dał mi wizytówkę pewnej ogólnopolskiej rozgłośni radiowej. Zatelefonowałem na drugi dzień. Dwa tygodnie potem gadałem do kilku milionów ludzi w całej Polsce. I znowu mi się stuknęły kule, że można robić coś głosem, coś, co cię jara, bo słuchasz muzyki, gadasz do ludzi. To był początek lat dwutysięcznych, końcówka lat dziewięćdziesiątych. Super, można monetyzować. Potem zadzwoniono do mnie, czy ja nie chciałbym tam udzielić głosu w reklamie, czy gdzieś. Potem poznałem przesympatyczną panię Jadwigę Kos, która pracowała w studiu, w, przepraszam, nie w studiu, tylko w wytwórni filmów fabularnych. No ona powiedziała, człowieku, pięknie byś czytał filmy. I tak naprawdę Znowu mi pękła głowa, bo miałem umiejętność miksowania, nagrywania, miałem umiejętności dyplomowane po psychologii i miałem jeszcze obietnicę tego, że mogę gadać w filmach. Tat, powiedziałem jej o książkach, ona mówi, wiesz, rynek jeszcze raczkuje, książki kiedyś będą, czytaj filmy. I dała mi, pamiętam jak dziś, listę dialogową jednego filmu. Ja tę listę dialogową znam na pamięć, ona ma czterysta sześćdziesiąt stron. Ja ją przeczytałem zyliard osiemset razy. Nakrywałem się na taki dyktafonik i czytałem i odsłuchiwałem. Cały czas to robiłem i wysłałem potem tę taśmę do niej, nie mając żadnej nadziei na to, że w ogóle kiedykolwiek ktokolwiek do mnie zadzwoni, żebym przeczytał jakikolwiek film. Minęło dwa, trzy tygodnie, zadzwoniono. Zaproszono mnie tak zwany casting głosowy. Pierwszy, drugi, trzeci, pięćdziesiąty film. Robię to od dwudziestu kilku lat. Jaram się, monetyzuję swoją pasję. Nagrywam audiobooki, gadam do ludzi. Mało tego, cały czas robię to, co dała mi psychologia, czyli opowiadam o tym, jak dojść do sukcesu, jak zmienić życie, co zrobić, żeby się lepiej czuć, jak oddychać i wszystko to, czym, czym zajmujemy się na kanale Mediteusz. I może mi nie uwierzysz, bo nieraz brzmię zmęczony, seplenię, pluję, mówię niewyraźnie, ale to nie wynika z tego, że nie przykładam do tego uwagi, do tego, co robię na kanale Mediteusz. Tylko często gęsto jest tak, że ja kończę nagrania ośmiu, siedmiu, dziesięciogodzinne i jeszcze wpadam do domu tylko po to, żeby zarejestrować codziennik czy jakiś podcast. A nieraz jest tak, że już naprawdę mi się nie chce, że już mam dosyć, tak jak ostatnio. Musiałem odwołać codziennik motywacyjny, bo po prostu nie dość, że utkwiliśmy w studiu, robiąc jakieś rzeczy, to jeszcze byłem tak dojechany głosowo, że po prostu nie mogłem mówić. Więc wracając do tematu pasji, odnajdź pasję w sobie. Naprawdę zrób to. Zobacz, co cię kręci. Zrób to jako hobby, potem jeżeli się to będzie jarało dalej, przekształć to w pasję i zdobywaj. A może na dziewięćdziesiąt procent dojdziesz do takiego momentu, kiedy będziesz mogła albo mógł to monetyzować. Nawet jak tego nie zmonetyzujesz, to wiedz jedno. To rozwija cię, rozwija twoją osobowość, światopogląd. Dajesz uwagę innym rzeczom, odrywasz się od pracy, od codzienności, bo jesteś wkręcona. Coś możesz zrobić. Bardzo wiele osób, jak wiesz, żyje w takim modelu, że chodzą do pracy, żeby zarabiać na kredyt, który pozwala im spłacać e, mieszkanie, w którym mieszkają i śpią tylko po to, żeby wstać rano i pójść pracować, żeby zarobić na ów kredyt. I to jest normalne, bo takie mamy podłe czasy. Tak to dokładnie jest wymyślone i niewielu jest to w stanie zmienić. Ale pomyśl, że możesz mieć odskocznię, że możesz mieć odskocznię, która będzie cię rozwijała, która będzie dawała ci nadzieję na to, że poznasz fajnych ludzi, że poznasz nowe umiejętności, że się dowiesz czegoś nowego. A być może uda się tak, że zaczniesz to monetyzować, czego życzę ci naprawdę z całej, z całej siły.
Na zakończenie, dziewczynki i chłopcy, jeszcze jedna informacja dotycząca wczorajszego codziennika motywacyjnego. Dostałem chyba pięć czy siedem maili na temat, że w ogóle jak ja opowiadam pierdoły, przecież polega to na tym, żeby puścić intencje i nic nie robić, bo opór i te wszystkie rzeczy, o których słyszeliście. Jeżeli ktoś chce działać w takim modelu, jeżeli ktoś chce puścić wyłącznie intencje, siedzieć i pachnieć, gratuluję pomysłu. Naprawdę, to jest wolna droga, nasze wybory, samo stanowimy o sobie, więc enjoy. Naprawdę nikt nikogo nie zmusza. Ale przyszły też maile, które opowiadają o tym, jak ktoś przez wiele, wiele lat tkwił w modelu puszczania wyłącznie intencji i zdał sobie sprawę po trzech, czterech, pięciu latach, że to tak nie działa. Bo naczytał, naoglądał się sekretu. Dokładnie tak nie jest. I trafił na jeden, drugi, trzeci, piąty kanał rozwojowy na forum i tam mu wyjaśniono, że intencja to jedno, ale zaangażowanie, praca i ciśnienie, jak przysłowiowy dzik w sosny, albo jak ktoś ładnie napisał w wiadomości prywatnej, jak dzik w ziemniaki, to jest coś, co cię stwarza, co pozwala ci dojść szybciej do celu. Także tyle. Zostawmy temat puszczania intencji i nieciśnięcia. Moim zdaniem, i powtarzam, moim zdaniem, jak chcesz, to korzystaj. Chodzi o to, żeby tę intencję puścić, ale żeby szukać cały czas rozwiązań w podążaniu do celu. Kawowiczom dziękuję bardzo serdecznie. Jesteście przecudowni, to już wiecie. Wiecie na sto procent, że uwielbiam was. Uwielbiam wszystkie mediteuszki i wszystkich mediteuszy bez wyjątku. Dziękuję za wszystkie maile, za wszystkie informacje na Facebooku, na Instagramie, na wszystkich innych mediach społecznościowych. Nigdy, ale to nigdy nie marzyłem o tak cudownej społeczności. Jesteście po prostu wspaniali, żeby nie użyć brzydkiego słowa, które wyrażając emocje mówi, jacy jesteście super. Dziewczynki i chłopcy, mediteuszki i mediteusze, do usłyszenia jutro o godzinie szóstej rano. Mówił do was Paweł z kanału Mediteusz. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.